Cześć moi drodzy, jest niedziela, Puchar Polski w Wałbrzychu, wyścig kategorii C jeden, górale na start. I zobaczcie, pokażę wam, co my tu mamy, proszę bardzo. Tutaj Head Team, tam dalej widzicie reprezentację Wielkiej Brytanii. Ogólnie obcokrajowców jest sporo. Idziemy sobie dalej, tutaj oczywiście ładny busik. Tutaj proszę bardzo Cannondale Factory Racing z ładnym kamperkiem. A tutaj to dopiero jest klub, proszę bardzo, Warszawski Klub Kolarski. Pozdrawiamy, życzymy, życzymy powodzenia oczywiście. Idziemy sobie dalej. Cannondale ciąg dalszy. I dochodzimy sobie do Cross Racing Teamu, także stawka polska też jest pełna. Tutaj Kasia Solus. Kasi też życzymy powodzenia. Oczywiście. No gruba impreza jest. Gruba impreza tutaj. Volkswagen samochody dostawcze. A zrobimy sobie kółko od razu, jak już tak chodzimy, to zrobimy kółko. Tu już kolejka, jak widzicie, żeby Maję Włoszczowską pooglądać. Tutaj również same dobre zespoły. No, Cross ma tutaj niezły namiocik, trzeba przyznać. Idziemy dalej. O, a tutaj jest najlepsza pani fotograf na polskiej scenie kolarskiej. Trzeba się do niej uśmiechnąć, bo ja mam nadzieję na jakąś fajną fotę, więc muszę się podlizać trochę. No. A jeszcze za chwilę pokażę wam, jak było wczoraj, także cofamy się na chwilę do soboty. Słuchajcie, pokażę wam, jaką mamy fajną miejscówę na nocleg. Agroturystyka. Słoneczne wzgórze. I faktycznie jest tu wzgórze i jest tu dość słonecznie. I klimacik też jest bardzo fajny. I najfajniejsze jest to, patrzcie, o, że mamy tu całkiem sporo różnych zwierzaków. O, tu na przykład jest, kotów jest dość sporo, trzy, cztery, był piąty, a tutaj takie gąski są też. I idziemy dalej. Tu jest bardzo fajny ogródek. Ciach, tam chyba kury chodzą z tego co widzę. Tutaj jest pastuch, ale tym się nie przejmujemy. A tutaj jest, o proszę bardzo, no jak z bajki. Zobaczcie.
Jaki konik. To jest chyba koń Gandalfa, coś mi się wydaje, bo taki biały jest. Nie pamiętam, jak on się nazywał. Pędzący wiatr czy coś w tym stylu. No ale jest całkiem fajnie, nawet trampolina jest. Także no nie brakuje nam niczego. Pokażę Wam jeszcze ciekawy gadżet, tego jeszcze u mnie nie widzieliście, więc jest fajna okazja. To jest, słuchajcie, Compex, czyli tak zwany elektrostymulator. I co to robi? No w dużym uproszczeniu po prostu razi prądem, stymuluje nasze mięśnie, czyli jakby pobudza je bez naszego udziału. No i ja go używam właśnie głównie do regeneracji, pozwala troszkę sobie nasze mięśnie rozluźnić właśnie przed wyścigiem, lubię sobie to odpalić. I to ma dużo trybów, generalnie nawet jakieś tryby treningowe. Teoretycznie potrafi również właśnie stymulować mięśnie, być jakby zastępstwem dla normalnego treningu, natomiast ja tego używam do regeneracji i odpalę sobie tutaj tryb, który się nazywa masaż relaksujący, cyk. I jak widzicie, mam to podpięte zarówno na łydkach, jak i na czwórkach, cztery kable. Także startujemy sobie lewa łydka. Trzeba sobie odpowiednio dobrać moc, tak żeby nie czepało za bardzo, ale żeby to coś faktycznie robiło. Damy na trzysta, trzysta to jest ładna liczba. Teraz prawa. I już widzicie, że nogi mi chodzą. Ja nimi nie ruszam. To nie jest spowodowane przeze mnie. Tak działa po prostu prąd, który w tym momencie mnie stymuluje. I druga łydka już odpalona. Ciach, to teraz pora na czwórki. No i dobra, moc mamy odpaloną, ustawioną. Jak widzicie, no śmiesznie to wygląda, jak mówię, ja tymi nogami nie ruszam. To nie jest moja sprawka. One, że tak powiem, chodzą same właśnie pod wpływem prądu, które przez nie przepływa. No nie jest to tania zabawka. Ja mam jeden z podstawowych modeli, a i tak kosztował, o ile dobrze pamiętam, około tysiąc trzysta złotych. Jak sobie chcecie więcej na ten temat poczytać, to link macie w opisie. No i ja się teraz troszkę pomasuję. Taki cykl będzie trwał około dwudziestu minut, a potem idę spać.
No, powiem wam jeszcze tylko, że po wczorajszym objeździe trasy, kiedy przeraźliwie zaczął mi trzeszczeć suport, udało mi się to jakoś ogarnąć. Smar pomógł i teraz przynajmniej na razie nic nie trzeszczy. Także bądźmy dobrej myśli, mam nadzieję, że na wyścigu nie zacznie, ale dokonałem tego, naprawiłem. Nagram wam start kobiet jeszcze, wyścigu nagrywał nie będę, bo dzisiaj jest na tyle poważna impreza, że chcę się skupić na swoim wyścigu.
Wystarczy, wystartowała elita kobiet i życzymy powodzenia za około pięć minut.
No i ruszyły, uwaga!
Spotykamy się tam w ogrodzie.
Jadą, jadą, Maja tutaj blisko z przodu walczy.
Ja już koledze przekazuję mikrofon i będzie tutaj prowadził wszystko to, co się dzieje w okolicach linii startu i mety.
No i poszły, zaczęło się. A juniorki też wam pokażę, co mi tam.
I wystartowali juniorki, proszę Państwa, proszę o uwagę przy przekraczaniu trasy. Szczególna uwaga od organizatora, tam gdzie są taśmy.
No, Patrycja Zawierta i Matylda tutaj widać, że chcą być z przodu od początku.
Rozglądamy się, jest parę miejsc wyznaczonych do przechodzenia. Ważna informacja, rozglądamy się, tak, zawodniczki już
Także trzymamy kciuki.
A więc ten Avancini, który prowadzi w tym rankingu, ależ pięknie jadą, proszę Państwa. Oni skaczą jak zajączki tam przez jakieś przeszkody. Naprawdę. Ale to jest tak, jak mówiliśmy, jaka to jest elita, proszę Państwa? To jest elita światowa.
O, jest Michał Topór.
No i pomknęli teraz tam na tym zjeździe mocno i zdecydowanie. A teraz będzie, będziemy ich oglądać, proszę Państwa, na tym podjeździe. Gdzie był numer trzeci? Nie zauważyłem, ale zaraz może ich tutaj ściągniemy na tym podjeździe. Pierwszy Enrico Avancini mocno zaakcentował zdecydowanie. A teraz cały ten
Michał, dawaj! Dajesz, dajesz, Krzychu! Dajesz, Michał! Gdzie jest Michał?
wcześniej,
Jedzie Michał.
że jesteśmy już
W tym takim z, y, si, siwym stroju z żółtym napisem.
okrążenie
Michał, dawaj! Michał! Michał, dawaj!
na każdym kroku jadą, jadą, nakręcają, a my czekamy już na kolejne okrążenie.
Musi skupić się do samego końca. Za około piętnaście minut, jeśli takim tempem on utrzyma to tempo, to przyjedzie.
No i dobra, udało się wywalczyć trzynaste miejsce, także jestem z siebie całkiem zadowolony. Chociaż mam taki, taki troszeczkę niedosyt, aczkolwiek przed wyścigiem zakładałem, że właśnie zmieszczenie się w piętnastkę, w punktowaną piętnastkę to będzie już spełnienie moich oczekiwań. No ale jakoś tak na wyścigu ta dyszka była całkiem blisko, więc stąd się właśnie ten niedosyt bierze, ale ogólnie plan minimum spełniony, także myślę, że jest dobrze. Ja z siebie jestem bardzo zadowolony. No, myślę, że wyścig pojechany tak na czwórkę z plusem, może takie minus pięć. Ogólnie spełniłem wszystkie swoje założenia. Chciałem przede wszystkim pojechać równo, na spokojnie, żeby się nie zajechać w pierwszej części i to mi się udało wyśmienicie, nawet na tyle dobrze, że wręcz dwa ostatnie kółka jechało mi się najlepiej i tak odczuwalnie wydaje mi się, że najmocniej właśnie się do tego przyłożyłem. Środek był zdecydowanie najsłabszy, tam mi troszkę może brakło takiego pazura, może troszkę zbyt właśnie spokojnie, znaczy spokojnie, wiecie o co chodzi, jechałem, ale ogólnie to wydaje mi się, że było dobrze. Także jeszcze raz trzynaste miejsce, cztery i pół minuty za Avancinim i Marot, także to jak na mnie to jest naprawdę życiowy rezultat. Jeszcze w Zadowie na przykład do czołówki straciłem siedem i pół minuty bodajże, jeśli dobrze pamiętam, a teraz było cztery i pół. Do Andrzeja Cinka chyba coś koło trzech czy czterech, coś w tym stylu. No i przy okazji oczywiście gratuluję serdecznie wyniku chłopakom, czyli Filipowi i Krzyśkowi, bo naprawdę pojechali kosmos wyścig. Filip przyjechał piąty, Krzysiek przyjechał szósty. Filip chyba nawet finiszował z Andrzejem Cinkiem, także no naprawdę petarda i autentycznie się cieszę, że tak im się udało pojechać, bo to świadczy o tym, że cały nasz polski poziom Stopniowo, stopniowo, ale jednak konsekwentnie idzie do góry i wszyscy jeździmy szybciej. Zresztą mówiłem też na wtorkowym live'ie, że cały czas tracę do Filipa te trzy cztery minuty, ale trzeba też brać pod uwagę to, że on czy Krzysiek również nieustannie po trochu przyspieszają, także wszyscy jeździmy, wydaje mi się, coraz lepiej i mam nadzieję, że coraz więcej osób będzie zauważać lub też już zauważa, że polskie kolarstwo górskie wśród mężczyzn to nie jest tylko Marek Konwa i Bartek Wawak, ale są też inni zawodnicy, którzy potrafią dobrze pojechać. W końcu udało się przejechać jakiś polski wyścig na prawdziwej, dobrej trasie. Wrzuciłem ją w środę, także jak ktoś nie oglądał, to zapraszam. Zobaczcie, jak wygląda trasa godna tego typu imprez w naszym kraju. Tym razem nie musieliśmy uciekać gdzieś do Czech czy za granicę, żeby się pościgać na czymś porządnym. I tak, słuchajcie, powinny wyglądać trasy na najważniejszych imprezach w kraju, czy też właśnie na wyścigach międzynarodowych. Także tutaj organizatorzy Górali na Start odwalili naprawdę kawał dobrej roboty i myślę, że wstydu na pewno przed Avancinim i innymi zawodnikami z zagranicy nie było. Mieli naprawdę na czym się ścigać i to jest runda na światowym poziomie, no tak trzeba to powiedzieć. Ja natomiast serdecznie dziękuję wszystkim, którzy pojawili się na miejscu, którzy byli obecni, kibicowali mi, podchodzili do mnie. Dziękuję bardzo za każde ciepłe słowo. Naprawdę bardzo było mi miło się z wami zobaczyć na żywo i mam nadzieję, że coraz więcej osób nie będzie się bało, tylko przyjdzie zagadać. Ja chętnie z wami zawsze porozmawiam. Jak chcecie się o coś spytać, cokolwiek dowiedzieć, przybić piątkę, no to zapraszam serdecznie. Po to też jestem, tak? Po to tak naprawdę my wszyscy jesteśmy na tych zawodach. Zawodnicy są dla kibiców i tak to powinno według mnie działać. Także jeszcze raz dzięki i dziękuję również za wszystkie nadesłane filmy, bo w tym odcinku nagrywki z wyścigu są, są sponsorowane przez Was, przez moich widzów. Ja akurat nie miałem nikogo, kto by mógł iść na trasę, mnie ponagrywać, także uratowaliście trochę ten odcinek. No i co? Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzięki raz jeszcze i widzimy się w następnym materiale. Cześć. Zostawcie łapkę w górę i suba.